Dzień dobry, witam bardzo gorąco wszystkich widzów kanału W świecie Króla Myśli. Kanału, który jest ściśle powiązany z moją działalnością pisarską. Ja przypomnę, że jestem autorem trylogii fantasy, powieść Król Myśli. Do przeczytania tej książki gorąco Państwa namawiam, a możecie ją zakupić w mojej księgarence. Ale to tyle, jeśli chodzi o moją twórczość. Seria Książki, które czytam, to seria dość stara już, tak można by było powiedzieć, aczkolwiek nie kontynuowana w sposób taki regularny. Myślę, że teraz uda mi się przez kilka następnych lat opowiadać o książkach, które czytam właśnie w sposób taki regularny, tak to sobie nazwijmy. Niech to tak wybrzmi. Postaram się. Zobaczymy, czy się to uda. Trafiła w moje ręce przypadkiem zupełnie przypadkiem książka Richarda Schwartza Pierwszy Róg. Tak ona wygląda. Która jest pierwszym tomem cyklu Tajemnica Askiru. Trafiła do mnie w moje ręce przez przypadek. Przeczytałem ją no w sumie chyba w tydzień czasu, bo tyle mniej więcej mi zajęło. Bo przyznam szczerze tak, książka mnie wciągnęła, aczkolwiek nie zachwyciła. I tu jest właśnie problem, bo ja się staram o książkach mówić pozytywne rzeczy, a ostatnio coś mi tutaj nie wychodzi. Zawsze mi czegoś w tych książkach brakuje. Nie mogę stanąć tutaj przed kamerą i w takim pełnym zachwycie opowiadać o książkach. No bo coś tutaj zabrakło. Może uda mi się wyjaśnić i powiedzieć o tym, skąd wypływa ten niedosyt, jeśli chodzi o Pierwszy Róg. Posłużę się lupą, bo tutaj mam takie oświetlenie, że niestety tej tylnej części okładki trudno mi będzie przeczytać z moim wzrokiem. Oj, nawet z lupą będzie trudniej, ale tak. Napisano, kto to napisał? Hans Schulmacher. Schulmacher. Bez upiększeń, prosto z mostu. Mocne, mroczne i rewelacyjne. To ja się do tego nie odniosę. A Następny cytat pochodzi od Fantastic Coach, chyba tak to trzeba przeczytać. Jeśli chodzi o języki obce, to kompletnie żadnych nie znam, także wybaczcie. Bardziej wciągającej i porywającej nie ma. I tu się z tym całkowicie nie zgodzę. Bo owszem, książka mnie wciągnęła, ale to dlatego, że ja lubię przeczytać książki od deski do deski i trochę mnie tam ta historia tak zaintrygowała. Aczkolwiek czułem przez cały czas taki pewien niedosyt, taki niesmak i ciągle miałem pretensje do autora, że właśnie w taki sposób konstruuje fabułę. Za chwilę spróbuję wyjaśnić, o co mi chodzi. To przeczytamy? No, przy pomocy lupy przeczytamy. Trochę śmiesznie to wygląda, ale stary człowiek już nie może. Czego nie może, tego nie może. Wszystko ma swój początek w zaspanej śniegiem gospodzie, w górach dalekiej północy. Stary wojownik Hawald, zmęczony życiem i wieczną walką, tajemnicza czarodziejka Leandra, niebezpieczny przywódca bandy łupieżców i mroczna elfka o szczególnych upodobaniach seksualnych. Raczej takich zwykłych. Każde szuka czegoś innego. Każde podąża w inną stronę. Kim są naprawdę? Dokąd zmierzają? Ja zauważyłem, że oni raczej w jedną stronę zmierzali, także ten opis taki nieprecyzyjny bardzo. Żadne z nich nie wie, że głęboko pod gospodą krzyżują się prastare linie mocy. Kiedy siarczysty mróz i burza śnieżna odcinają podróżnych od świata, wybucha panika. Krwawy mord wskazuje na to, że w pobliżu czai się bestia. Czy Hawald i Leandra mogą komuś zaufać? Trop prowadzi do legendarnego królestwa Askiru. Intensywna gra Przepraszam. Ślepota. Intensywna, gęsta atmosfera, znakomite dialogi i fenomenalnie wykorzystani bohaterowie to tylko przedsmak monumentalnego eposu o walce z przepotężnym imperium Talaku chyba. Przepraszam, bo nawet z lupą nie widzę. Talaku, tak jest. Pierwszy Róg rozpoczyna cykl fantasy, który porwał kilkusettysięczną rzeszę czytelników na całym świecie. Tajemnicza, magiczna przygoda wciąga już od pierwszych stron. Też się nie zgodzę z tym, bo po pierwszych stronach to miałem taką chęć, żeby tę książkę zostawić i w ogóle jej nie czytać. Z tej racji, że na początku nic się ciekawego nie działo. Później autor dozował nam pomalutku pewne takie informacje, dokładał troszkę napięcia, natomiast nie podawał ich jak gdyby takiej przyczyny, historycznej przyczyny, takiej wykładni logicznej, którą ja bardzo lubię. Budowa napięcia była tutaj tak w taki sposób, być może to kwestia tłumaczenia, nie wiem. To napięcie było takie nie do końca pełne. O, tak coś się tam wydarzyło, coś strasznego, to nagle tak, wilkołak kogoś tam pożarł, tak, wyssał mu krew, pożarł mu wszystkie wnętrzności i nagle, dobra, zapomniano o nim, jedziemy dalej, nie? I kolejna taka tego typu zagadka, kolejny tego typu jakby krótki wątek, coś się tam wydarzyło i zapominamy o tym, jedziemy dalej, bez wyjaśnienia, bez podania przyczyny, skutku i tak dalej, i tak dalej. Takie było moje odczucie, być może inni, bo jak patrzyłem na opinię na portalu Lubimy Czytać, to książka ma bardzo dobre opinie. Ja nie mogę aż z takim pełnym entuzjazmem o niej opowiadać, bo mnie się nie do końca podobało. Podobało mi się natomiast kilka pomysłów, które autor tutaj w tej książce zawarł i o jednym z nich powiem, bo nie zdradzając fabuły, no nie chcę zdradzać całkowicie fabuły, nie zdradzając fabuły, No, opowiadając o książce, coś tam, coś nie coś muszę powiedzieć, taki mały spoilerek tutaj zafundować swoim widzom. Podobał mi się wątek miecza, który główny bohater Hawald miał. Ten miecz, zapomniałem w tej chwili, jak on się tam nawet nazywał, bo każdy z tych ważnych mieczy miał oczywiście swoją nazwę i swoją historię, ale co robił miecz temu głównemu bohaterowi tej powieści? Otóż on dodawał mu lat, tych lat, które nie przeżyli zabici przez niego wrogowie. Czyli na przykład jak główny bohater tym mieczem, ostrzem spójni, tak? Zabił jakiegoś 18-latka, 20-latka, no to z 40-50 lat zostało mu dodanych do życia. Fajne, nie? Tak, to mi się podoba. Ten pomysł jako mnie, jako twórcy prozy fantasy, przypadł do gustu. Oczywiście już na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że z tego pomysłu nie skorzystam, bo byłby to plagiat, ale bardzo mi się to podobało. Główny bohater o imieniu Hawald to starzec, który przybył do tej karczmy zasypanej śniegiem, właściwie po to, aby zakończyć swoje życie. On od dłuższego czasu już nikogo tym mieczem nie zabił. Był już zmęczony życiem, miał go dość i nie chciał sobie tego życia przedłużać, ale na jego nieszczęście, dla jego pomysłu zakończenia życia, w tej karczmie pojawia się piękna elfka. I nasz bohater zaczyna mieć ochotę żyć dalej. Oczywiście miecz napił się krwi. Hawald odmłodniał, że tak powiem. Ale to tyle, jeśli chodzi o ten spoiler, który zafundowałem tutaj swoim słuchaczom. Albo ja jestem już starym zrzędą, albo coś tym książkom ciągle brakuje, bo już druga jest taka, o której nie mogę z całą pewnością tutaj się pochwalić, że o, świetna, kapitalna. Tą jedną nam ostatnio opowiadałem, tą mroczną, tak, ale wcześniej była jeszcze inna z gatunku fantasy i też miałem tam zastrzeżenia. Stary maruda się ze mnie robi. Może potrzebuję jakiegoś miecza, który pomoże mi jak gdyby odzyskać Co? Taką lepsze spojrzenie na książki, tak? Być mniej krytycznym, o może tak, w ten sposób. Mniej krytycznym. Co mi się nie podobało w tej książce? Powiedziałem, że mi się nie podobało, ale nie powiedziałem dlaczego. Otóż ta liczba krótkich takich epizodzików, które nie były wyjaśnione, które się pojawiały nagle, zupełnie nagle, które nie były przedstawione wcześniej, że coś takiego może się wydarzyć, że takie niebezpieczeństwo czyha i nagle ono się wydarza i koniec. I dzieje się następna jakaś rzecz nie mająca takiego wsparcia w przygotowaniu czytelnika do tego, że coś takiego może być, tak? Że jakaś tam trucizna albo jakaś magia, albo coś takiego się pojawia nagle i nie wiadomo skąd i co. Jeszcze jedna rzecz mi się tutaj nie podobała, to też ostatnio rozmawiając o tej książce z jedną ze swoich koleżanek, zwróciłem uwagę na to, że tutaj jedna z bohaterek, jej cześć, jej kobieca godność przez dłuższy czas tej książki była broniona, chroniona. Tę dziewczynę starano się, no, co by tutaj, żeby nie owijać w bawełnę, starano ją się ochronić przed gwałtem przez takich złoczyńców. Ona była kelnerką właśnie w tej karczmie i no niestety złoczyńcy też tam akurat zostali zasypani razem z innymi. Wiadomo, co męska część społeczeństwa, jakie ma plany wobec krzątającej się wokół nich panny. Broniono jej tej czci, tego jej honoru, a ona w pewnym momencie książki nagle zadeklarowała, że odda się każdemu. Każdemu, kto zabije tam jakiegoś innego gostka, tak? Który tam bardzo mocno narozrabiał, żeby już nie zdradzać całkowicie fabuły. Ten wątek mnie osobiście się bardzo nie podobał, bo jeśli bronimy honoru kobiety, to dlaczego ona nagle wyskakuje i stawia ofertę swojego ciała dla pierwszego lepszego gostka, który tam zgodzi się coś zrobić. No to tak brak logiki tutaj zauważyłem, mnie się to osobiście ten pomysł akurat nie podobał.
Dużo, dużo wspaniałych pomysłów, opisanych za krótko, bez przygotowania dla czytelnika i nie mających dalszych konsekwencji. Taki zlepek, jakby to nazwać, no taki krótka, krótka mrzawka, krótki deszczyk. Krótki poryw wiatru, o tak bym powiedział. Zamiast porządnego huraganu, tak, to tak krótki, krótki taki poryw wiatru. Marudzę strasznie, ale wiem, że jest już 7 tomów tego cyklu Tajemnica Askiru. Przeczytałem pierwszy. Nie wiem, czy sięgnę po następny, bo prawdę mówiąc szukam książki, którą się zachwycę. To chyba nie jest ta książka. Chyba nie jest. Tutaj Richarda Schwartza właściwie no, nie muszę przepraszać, bo z jakiej racji mam go przepraszać? Ma prawo mi się coś nie podobać, prawda? I tak mu robię reklamę, i tak mu robię <laughs> reklamę. Nie do końca mi się to podobało, nie do końca było to zgodne z tym, co sobie wyobrażałem o tej książce, szczególnie, że tak jak naprawdę, jak powiedziałem, jest tu mnóstwo, naprawdę wielkie mnóstwo wspaniałych pomysłów, z których autor powieści fantasy może czerpać jak z nieskończonego źródła. Tak bym to określił, mówiąc bardzo już teraz pozytywnie o tej książce. Ale to jest całe mnóstwo tych pomysłów, które należałoby szerzej rozwinąć, opisać. Być może, bo jest 7 części, być może są one opisane w kolejnych częściach, a ja tutaj po przeczytaniu pierwszego tomu marudzę strasznie. No nie wiem. Jeśli ktoś z Was, z widzów mojego kanału, czytał następne tomy tego cyklu i ma zupełnie inne zdanie, proszę o komentarz i zachętę, czy czytać dalej, czy też sięgnąć po jakąś inną powieść. Tutaj proszę Was o taką podpowiedź. Czy brnąć dalej, czy zostawić to i szukać czegoś innego, czym się naprawdę zachwycę. Moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o opowiadanie o pierwszym rogu. Pierwszy róg, Pierwszy tom Tajemnicy Askiru. Jeszcze raz zwrócę uwagę na ten miecz, który mi się bardzo podobał, na jego właściwości. Tak? Jeśli odbierasz życie osobie jakiejś, no, młodej, starej, to tyle lat, ile miała ona przeznaczona, zostaje dopisane do twojego życia. To pomysł rewelacyjny. Szkoda, że nie będę mógł z niego jako autor powieści fantasy skorzystać, bo już go sobie tutaj na samym początku spaliłem, przyznając się do tego, że coś takiego przeczytałem u Richarda Schwartza. No. To tyle. Czekajcie na następny film o serii książki, które czytam. Tych, którzy przeczytali pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy tom i są zachwyceni, to proszę o to, aby mi o tym napisali, żeby mnie zachęcili do czytania dalej, bo ja nie wiem, być może po drugi tom jeszcze sięgnę i jeśli będę miał takie odczucia jak przy pierwszym, to chyba już dalej nie poczytam tego. Ale no właśnie dlatego czekam na waszą tutaj podpowiedź. Czytać dalej, czy szukać dalej?
Daj się ponieść wyobraźni i przenieść się do świata fantasy, w którym niemożliwe nie ma racji bytu. Król Myśli. Zdobądź władzę nad umysłami bogów i ludzi.